Sejmem mogli stworzyć i zmienić nie tylko ordynację i tak jak tu wielu mówi, że czekać na, na nowe wybory i tak dalej. Ile będziemy jeszcze czekać? Rok, dwa, trzy, pięć, dziesięć? I to tak w czasie się odwleka. Ja uważam, nie mam nigdy zamiaru i nigdy nie wyciągam ludzi, gdy jest zimno na ulicy. Możemy to połączyć przyjemne z pożytecznym. Możemy rzeczywiście ten piknik zrobić, ale gdy będzie ciepło, pod Sejmem. I ściągnąć wszystkie siły, naprawdę wszystkie siły, i te w Polsce, i te z zagranicy, urządzić prawdziwy polski piknik, majóweczkę i pogonić tą hołotę na cztery wiatry. Bądź naprawdę zrobić z niektórych salami. I ja mam nadzieję, że zima, wczesna wiosna, te słowa moje, to co tutaj pani Janeczka wcześniej aż zagrzała moje serce, bo przepraszam, jeżeli urażę, ale to jest kobieta z jajami po prostu. To jest po prostu człowiek, który takich stu jak pani Janeczka z pełnym zapałem i takich organizatorów jak Piotrek Rybak. Wystarczyłoby, żebyśmy coś zrobili. Ale wszystko można połączyć w jedną jakąś taką całość i rzeczywiście na wiosnę możemy nie czekać do wyborów, tylko na wiosnę przed tym Sejmem możemy odzyskać naszą wolność, odzyskać naszą ojczyznę. Okupanta możemy po prostu pogonić, zwyczajnie pogonić. Druga jeszcze jedna rzecz. Nie możemy po prostu czekać, że tylko wybory, tylko zmiana ordynacji i tak dalej, i tak dalej. I, i, i znów jak gdyby głaskać ten system i próbować go naprawiać. Tego systemu już nie naprawimy. Ten system po prostu musimy do gołego wypalić. Musimy stworzyć nowy mechanizm, a tym nowym mechanizmem jest bardzo prosty.
Pierwszy, najważniejszy to jest wymiar sprawiedliwości, który miałby podpierać się trzema filarami. Ława przysięgłych, komórka społeczna, która będzie to wszystko kontrolowała i wszystko ma być nagrywane. Ma być po prostu klarowny wymiar sprawiedliwości. I to ma być podstawa nowego, nowego systemu. Dziękuję ślicznie. Oczywiście lustracja, dekomunizacja to jest podstawa, ale ten główny mechanizm tego wymiaru sprawiedliwości i odpowiedzialność przede wszystkim urzędników.
Odpowiedzialność sędziów. Sędziów, tak.
Urzędnik ma być potrójnie co najmniej karany niż przeciętny obywatel za jakiś przekręt, a nie tak jak jest dzisiaj, jak to zrobił, chociaż nie powinno się o zmarłych, tego zmarłego powinno się z grobu wyciągnąć i osądzić, jak to Mazowiecki zniósł odpowiedzialność urzędnikom. On im po prostu umożliwił to, co się dzieje, rozbiór Polski. I oczywiście Bolek. Bolek za tym wszystkim tak samo, jak i wszyscy inni. A ci, co dzisiaj to czynią, te ścierwa, to tylko i wyłącznie kończą te dzieło. Oni to kończą. Mógłbym tu wiele mówić, ale to, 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 to już jest bez sensu. Także jeszcze raz moja prośba. Okres ten zimny wykorzystajmy na jakieś konkretne działania, przygotowania na okres taki pikniku przed Sejmem, czyli tą majówkę, i przygotować konkretne miotełki, żebyśmy ich posprzątali. Ewentualnie, co niektórzy, maszynkę do przerobienia na kiełbasę, czyli na salami.
Wyborcze.